Poniedziałek, dwudziestego trzeciego kwietnia, Marta Padiuczenko. Zaczynamy magazyn miejski. A w dzisiejszym wydaniu Ruch Palikota, siedemdziesiąta druga rocznica, trzeźwy umysł. Co Cię boli, co chciałbyś zmienić w Polsce, czego oczekujesz od ruchu Palikota? Pytali w czwartek mieszkańców Zamościa członkowie ruchu Palikota.
Poseł ruchu Palikota Marek Poznański, pochodzący z Hrubieszowa, spotkał się z mieszkańcami Zamościa dziewiętnastego kwietnia. Członkowie ruchu Palikota z posłem Poznańskim na czele pytali mieszkańców o ważne dla nich sprawy, które powinny zostać poprawione w Polsce. Swoje postulaty mieszkańcy mogli zapisywać na przygotowanej tablicy, a głównym celem tej wizyty była,
Promocja pierwszego maja w Pałacu Kultury i Nauki w Warszawie korekty kapitalizmu ze strony ruchu Palikota. Wielkiej demonstracji pochodu pierwszomajowego. Dzisiaj zbieramy postulaty, które będą zaprezentowane w Pałacu Kultury i Nauki pierwszego maja. To będzie tło imprezy, tej wielkie, wielkiego kongresu pierwszomajowego, korekty kapitalizmu i zbieramy postulaty, to co ludzi najbardziej boli w naszym kraju.
a jak się okazuje, najbardziej boli bezrobocie oraz wysokie składki Z U S. W takim razie jak żyć, by było lepiej?
Ułatwienie działalności małym przedsiębiorcom to jest podstawa i stawiamy w naszym regionie na turystykę, bo wielu z nas nie zdaje sobie z tego sprawy, że turystyka, agroturystyka to jest coś, na czym może Zamojszczyzna zyskać.
Palikotowcy nie wykluczali również współpracy z Sojuszem Lewicy Demokratycznej na szczeblu samorządowym. Całkowicie jednak zanegowali możliwość współpracy na forum krajowym. S L D zerwał porozumienie o współpracy organizacji Święta Pracy, kierując się swoim wąskim interesem, skwitował Poznański.
Uroczystości ku czci zamordowanych w Lasach Katyńskich odbyły się w kościele Świętej Katarzyny w Zamościu.
Wiosną tysiąc dziewięćset czterdziestego roku w Lasach Katyńskich rozstrzelano ponad dwadzieścia tysięcy obywateli polskich, w tym ponad dziesięć tysięcy oficerów Wojska Polskiego i policji. Egzekucji ofiar uznanych za wrogów władzy sowieckiej i zabijanych strzałami w tył głowy z broni krótkiej dokonała radziecka policja N K W D.
Zbrodni dokonanej na podstawie decyzji z dnia piątego marca tysiąc dziewięćset czterdziestego roku, którą podjęli członkowie Biura Politycznego Komitetu Centralnego zajmujący najwyższe stanowiska we władzach politycznych i państwowych Rosji Radzieckiej. Wykonawcami tej decyzji byli szef N K W D, Beria i funkcjonariusze aparatu N K W D.
Przez pięćdziesiąt lat władze Z S R R zaprzeczały swojej odpowiedzialności za zbrodnię katyńską. Dopiero trzynastego kwietnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku oficjalnie przyznano, że była to jedna z ciężkich zbrodni stalinizmu. W siedemdziesiątą drugą rocznicę tych wydarzeń Stowarzyszenie Zamojska Rodzina Katyńska zorganizowała uroczystości związane z rocznicą zbrodni katyńskiej. Rozpoczęła je msza święta w kościele świętej Katarzyny. Okolicznościowy apel przygotowała młodzież szkolna. W uroczystości udział wzięli senator Jerzy Chróścikowski, poseł na Sejm R P Sławomir Zawiślak, prezydent miasta Zamość Marcin Zamoyski, poczty sztandarowe oraz mieszkańcy Zamościa. Po nabożeństwie delegacje złożyły wieńce i zapaliły znicza pod Krzyżem Katyńskim.
Na sport i dobrą zabawę jako alternatywę spędzania wolnego czasu stawiają organizatorzy akcji Zachowaj trzeźwy umysł.
Zachowaj trzeźwy umysł to ogólnopolska kampania realizowana od dwa tysiące drugiego roku, która podejmuje problemy profilaktyki uzależnień. Jednym z jej najważniejszych celów jest promowanie konstruktywnych postaw zdrowego stylu życia oraz atrakcyjnych dla dzieci i młodzieży zachowań prospołecznych jako alternatywy wobec wielu patologii, szczególnie picia alkoholu, zażywania narkotyków oraz stosowania przemocy.
Dzisiejsza profilaktyka to nie zakazy, to proponowanie alternatywnych sposobów spędzania czasu, po to, żeby nie palić, po to, żeby nie pić, nie wpadać w nałogi i złe zachowania.
Do tej akcji włączył się również Urząd Miasta w Zamościu oraz inne zamojskie placówki.
Miasto Zamość już od kilku lat aktywnie w ten projekt angażuje się poprzez składanie zaproszeń do zamojskich placówek oświatowych i placówek wsparcia dziennego. W tym roku do tego projektu przystąpiło siedemnaście podmiotów. Mamy określony plan działania, między innymi ta impreza, którą organizujemy dzisiaj właśnie dwudziestego kwietnia, jak również mamy swój lokalny konkurs profilaktyczny literacki adresowany do uczniów gimnazjów.
W ramach tej kampanii w Zamościu odbyło się spotkanie o charakterze profilaktyczno-integracyjnym pod tytułem Zdrowy rozsądek daje radę. W programie znalazło się między innymi wystąpienie Barbary Grądkowskiej, dyrektora Specjalnego Ośrodka Szkolno-Wychowawczego w Zamościu.
Włączyliśmy się w tą akcję y, y, wspólnie z Wydziałem Kultury i Spraw Społecznych y, już po raz kolejny. Y, Mamy we wcześniejszych latach sukcesy na szczeblu ogólnopolskim, natomiast w tym roku y, zaprosiliśmy inne szkoły, aby wspólnie bawiły się i poznały nowe sposoby spędzania czasu i nie wpadania w nałogi.
Zatem jak można spędzać ciekawie czas?
W tym roku proponujemy dzieciakom, tak jak Państwo widzicie zapewne w tle, yy, Wzory czerpać ze sportowców. Ruch i sport przede wszystkim. To jest to, co myślę dzieciaków zawsze kręciło i będzie ich bardzo wciągało.
Muzyka, taniec, zdrowa rywalizacja oraz gorący doping to zdecydowanie dobra alternatywa.
W dzisiejszym magazynie miejskim to już wszystkie informacje. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.